Siemanko widzowie, w tym filmie zobaczycie, jak wymieniam zbite szkło lusterka w Renault Clio. Tu jest to szkło. Na filmie napiszę Wam, ile ono kosztowało. To szkło jest wyposażone w taką plastikową obudowę, dzięki czemu mocujemy to na wcisk, więc wymiana powinna być banalnie prosta. No i dodatkowo to lusterko jest podgrzewane, więc tutaj podłączę sobie po prostu dwa kabelki. Ale najpierw zdemontuję sobie to szkło, to zbite szkło, takimi łyżkami. To są łyżki do tapicerki, do demontażu tapicerki. One są wykonane z takiego materiału, który nie rysuje. Powinno pójść dość łatwo. Zapraszam na film. Stare szkło lusterka zdemontowane. Tu mamy dwa kabelki, które podłączamy do nowego lusterka, żeby mieć podgrzewanie. I z tego co widać, z tego co widzę, to tutaj są takie yy, elektryczne silniczki, które odpowiadają za sterowanie elektryczne tym lusterkiem. Yy, stare szkło było, jak widać, oryginalne Renault. Dobra, biorę się za montaż nowego szkła.
Wszystko ładnie działa. Podgrzewania niestety nie sprawdzę, ale kabelki podłączyłem, więc musi być dobrze. Jak widzieliście, montaż lusterka jest banalnie prosty. Dzięki za oglądanie tego filmu. Narka.